Hej, witajcie, z tej strony Dominika, dziś z prezentacją kart z Road to UEFA Euro 2020 i z Rosji 2018. Tutaj mamy tak, Victor Nilsson Lindelof, jest to karta Power Up Defensive Rok, dalej tutaj mamy Finlandię UEFA Nation League, Patrick Schick, Jose Alan, Tom Lawrence, Granit Xhaka, Oliver Norwood, Victor Nilsson Lindelof, Alan McGregor, John Forrest, Kylian Mbappé, Victor Nilsson Lindelof, Luka Modric, Stangino Arias, Christian Zapata, Laurent Koscielny, Ramiro Funes Mori, Renato Augusto, Sadiel Zatachi, Mikael Lustig, Edinson Cavani, William, Fernandinho, Robert Lewandowski, więc bardzo fajnie, Isco, Juan Quechan, Mohamed El-Shehlawi, Tim Cahill, Kacper Schmeichel, Pione Sisto, Romelu Lukaku, Łukasz Piszczek, Victor Nilsson Lindelof, Alvaro Morata i Sergio Ramos. Także te karcioszki odkładam tutaj na kubkę, mam taką kubkę. O. I teraz tutaj się obkręcamy. Mam tutaj mój laptop. Ciężko będzie mi go otworzyć jedną ręką, ale udało się. Stryk. Zaraz wam teraz będę nagrywać samego drafta, nie z 2020. Nie będę grać, tylko porozmawiam sobie zawodników, a pogram sobie później draft, oczywiście w 2020. Mam nadzieję, że się zaloguję. A, czekajcie, bo tu się w komputerze wyłączył internet. Dobra, bo ja. Dobra, nieważne, już zaraz będzie włączony. No dobra. Zaraz się włączy. Ok, włączyło się i już mamy. Tutaj wchodzimy w draft Futbin. I uwaga, lecimy tutaj. Mamy formację 3-4-3 i uwaga. Ok, sorki za cięcie, przed chwilą wybrałem zawodnika Mirosława Klose, musiałem zrobić cięcie, dobre. Nieważne, lecimy tutaj z kolejnym zawodnikiem, kogo mamy tutaj? Raheem Sterling. Ja biorę Raheema Sterlinga, bo chcę zdobyć draft z ligi angielskiej, także wiecie. O, Stefan Bergwijn z Tottenhamu idealnie się tutaj nam nadaje. Anderson. Dalej tutaj weźmiemy sobie kogo? Musa Sissoko. Bardzo fajnie, teraz tutaj lecimy, gdzie że fajnie czekać ikona, czekać mi się chyba coś tutaj właśnie zalogować. Mam nadzieję, że nie będzie się długo logowało. Okej, są zawodnicy i jest Liga Angielska, Miliowicz. Lecimy dalej.
Nie ma tutaj, jest Adama z Premier League. Lecimy dalej. Tutaj mamy, no nie ma nikogo. Niech będzie Stefan de Vrij. Niech będzie tutaj na obronę. Uwaga, weźmiemy sobie kogo. O, jest. Mur. Czy More. Druga ikona. W każdym bądź razie, więc ja się bardzo z tego powodu cieszę. No i tutaj mamy, niech będzie Akanji. Możemy tutaj sobie dwóch obrońców wymienić, De Vrij i Akanji. No bo ponieważ wiecie, De Vrij i Akanji to tutaj robię draft z Ligi Angielskiej. Ogólnie tutaj mamy, nie ma żadnego bramkarza z Ligi Angielskiej, więc postawimy na Keylora Navasa. I teraz ławka rezerwowych tutaj wybieramy sobie Matthijs de Ligt, niech będzie obrońca z Juventusu Turyn, teraz będzie bramkarz. Neuer, Ederson, Neuer, Ederson. Właśnie, tutaj Neuer czy Ederson. Neuer jest w każdym razie lepszy, to jest zawodnik z Premier League. Niech będzie Manuel Neuer. Neuer jest lepszym bramkarzem. Neuera wpuszczam do składu. Dobra, lecimy dalej. O, zatem, o, Cristiano Ronaldo. Tutaj myślę, że nie będę robić zmian. Po prostu później sobie, jak już będę chciała grać, to zrobię sobie tutaj zmiany. Zresztą może być tak, jak jest, mi to nie przeszkadza. Henderson, pomocnik z Liverpoolu. I lecimy dalej. Mamy tutaj Alonso. Alonso. Dobra. O, pięknie. Paul Pogba. Bardzo fajnie. I lecimy tutaj dalej. Mamy Kyliana Mbappé. Więc oczywiście tutaj się decyduję na Mbappé. Bardzo fajnie wygląda karta Mbappé. Dobra.